Chciałem zrobić dzisiaj film o zupełnie innej agencji, ale jest bardzo świeża i nie wiem, czy w ogóle jest sens pocić się o informacje, skoro jeszcze nie zdążyli o sobie dać dobrze znać. Tak więc dzisiaj będzie film o agencji, o której na początku myślałem, że jest z Chin, ale ostatecznie po prostu nie przeczytałem, że są z Japonii. A więc WACTOR Productions, znane po prostu jako WACTOR, zaczęło się w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy to w marcu Hizuki Miu, Irisu Mia oraz Otogi Lilu założyły swoją małą grupkę o nazwie Mirais. Koncept był taki, że członkinie grupy miały niby streamować z przeszłości. Dwa miesiące później w lipcu oficjalnie założono zostało WACTOR, a Mirais było pierwszą grupą ów agencji. Po wakacjach zaczęto audycję na kolejne dwie członkinie Mirais, którymi później zostały Kogure Piyoko oraz Mitsurugi Lia. Ponadto rozpoczęła się audycja na tak zwaną siostrzaną jednostkę. Nie, serio, nazwa tej podgrupy to po prostu Shimai Unitto. W listopadzie Lilu ogłosiła, że w sumie to absolwuje i to samo zrobiła Mia w styczniu dwa tysiące dwudziestego, pozostawiając w ten sposób Miu jako jedyną z trzech pierwszych członkiń założycielek WACTOR. Gdzieś między ich absolwowaniami kontrakty Mihana Rio i Kokoro Ichiru zostały przerwane ze względu na to, że je złamali. Dwa tygodnie po tym, jak Mia absolwowała, z chmury agencji została usunięta masa danych dotycząca przyszłych członków. Wiele rzeczy, które miały miejsce na chmurze, były powiązane z I P jednego z byłych pracowników agencji. Przez to wydarzenie kontrakty Komori Ainy i Mashiro Yuyu zostały zerwane, a przez to też podjęto decyzję o rozwiązaniu dwóch pierwotnych grup. Przez cały rok było spokojnie, aż tu nagle w styczniu i lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego agencja stwierdziła, że wybornym pomysłem będzie zbudowanie się pod język hiszpański. I tak, to był dobry pomysł, bo VTuberzy z WACTOR uzyskali podobno niemały boost do subskrypcji. Do tego jeszcze zaraz wrócimy. Po tym jak w maju zadebiutowały cztery nowe członkinie, szesnastego czerwca podjęto decyzję o zorganizowaniu generacji VTuberów, którzy jeszcze należeli do agencji. W skład agencji Zero wchodzi założycielka Miu, w skład generacji pierwszej byli członkowie rozwiązanych grup oraz Nana Harui, a w skład generacji drugiej cztery nowe członkinie. Czyli teraz po bardzo burzliwej historii agencji przyszedł czas na ciekawostki. Przede wszystkim wróćmy do hiszpańskiej wirtualnej inkwizycji, której nikt się nie spodziewał jeszcze bardziej niż tej prawdziwej. No więc, jak powszechnie wiadomo, VTuberów jest na świecie jak grzybów po deszczu i codziennie pewnie ma debiut tyle, co tworzonych jest tożsamości płciowych po tym, jak ktoś powie, że są tylko dwie płcie. Mimo to żadna duża firma nie monopolizuje rynku hiszpańskiego. Najpopularniejsze języki, w jakich mówią VTuberzy, to japoński, chiński, indonezyjski i angielski. Jest również niewielki monopol na indyjski oraz koreański, ale pozostałe języki wśród świata wirtualnych gwiazd nie są tak popularne. Ostatnio właśnie gdzieś z cienia niektórzy VTuberzy zaczęli mówić lub po prostu uczyć się języka hiszpańskiego, a to przekłada się na popularność wśród głównie iberyjskiej widowni. Co prawda mamy tam jeszcze języki kataloński, galicyjski i portugalski, jednak krótko mówiąc naprawdę niewielu Katalończyków nie zna hiszpańskiego, a użytkownicy języków galicyjskiego i portugalskiego potrafią zrozumieć język ich sąsiadów. Ergo wszyscy się prawie rozumieją, a VTuberzy rozumiejący hiszpański mogą trafić do prawie wszystkich na Półwyspie Iberyjskim i krajach postkolonialnych. Jeśli tam WACTOR będzie odnosić sukcesy, to nie zdziwiłbym się, gdyby nagle powstało hololive Español oraz nijisanji E S.
Przejdźmy jednak do następnej i ostatniej ciekawostki z racji, że film i taki już pewnie jest diabelsko długi jak na moje standardy, a dodatkowo najciekawsze rzeczy już wam przedstawiłem w historii agencji. Jednak szczegół pominąłem, gdyż już wcześniej wspomniana przeze mnie Nanaha Rui jest bardzo związana z tą ciekawostką. Mianowicie chodzi o serwis Bilibili, czyli taki chiński YouTube. Miałem nieprzyjemność zderzyć się z tym serwisem już raz podczas tworzenia filmu o Kizunie Ai. Jej chińska wersja, pomimo wrzucania nieco filmów na YouTube, to nadaje ekskluzywnie na tym chińskim serwisie. Równie ekskluzywnie do tego serwisu nadaje wcześniej wspomniana Rui. Nie zdołałem zrozumieć nic, co jest na Bilibili, więc nie powiem wam, ile ona i inni VTuberzy tam streamują, ale podobno bardziej skupiają się, aby nadawać na żywo tam niż na YouTubie. Nawiązując do poprzedniej ciekawostki, nie wiem, czy streamują na Bilibili po hiszpańsku, ale wydaje mi się, że gdyby tak było, to ich plan monopolizacji rynku wirtualnych gwiazd wśród hiszpańskojęzycznych widzów mógłby być dość ciężki do zrealizowania. Kończąc ten film, chciałem powiedzieć o paru ciekawych rzeczach niezwiązanych z WACTOR, ale tak właściwie patrzę na ten skrypt i myślę sobie, kurwa, jakie te akapity wyjebiście długie. No trudno się mówi. I tak, będę teraz cenzurował przekleństwa. Dlaczego? Bo ostatnio zostałem wyśmiany z racji tego, że przeklinam. Kurwiłem się i stwierdziłem, że w sumie mam w dupie to, co ludzie o mnie myślą, ale z drugiej strony zacząłem ostatnio być trochę chamski. Tak, liczę na swój taki redemption arc. W każdym jednak razie, miłego dnia, do usłyszenia. Cześć.